Witam w kolejnym odcinku. Jak widać, ciągle walczymy z automatyką domową. Jesteśmy krok dalej, no bo już sobie połączyłem tą prawą stronę i pospinałem to wszystko. Także mamy to już ładnie poogarniane. Zostaje jeszcze podłączyć zasilanie, bo to na razie przewody zasilające są tak opuszczone luzem. Podłączyć zasilanie do tego, do tych płytek z przekaźnikami. To też już testowo sobie zarobiłem jeden przewód i możliwe, że w tym odcinku będziemy uruchamiać przynajmniej, przynajmniej tą półkę i to tak ręcznie, no bo żeby to zrobić na gotowo, to musiałbym jeszcze przewody sterujące podłączyć do poszczególnych tutaj gniazd. Oprócz tego zamontowałem sobie też dodatkowe półki wysuwane. Cholerstwo jest dość drogie, no bo sto pięćdziesiąt złotych za kawałek, kawałek blachy i, i szyny. No ale no cóż, jak się chce mieć coś zrobione w miarę dobrze, no to trzeba bulić, nie? Eee, no, półki wyglądają ok. Niżej jeszcze wejdzie U P S na dwa U, także powinno być wszystko ładnie. Eee, I powoli nam się wypełnia szafa, mimo że to jest chyba dwadzieścia siedem U. No to jak widać, jak widać jest, jest już powoli coraz, coraz bardziej kompletna, nie? Tu jeszcze w tej części będziemy mieli nasz serwer. Serwer będzie na, na takiej metalowej półce, także powinien być odizolowany od tego wszystkiego. A dzięki pomocy mojego teścia mamy wreszcie prąd w rozdzielnicy, co widać po lampkach kontrolnych, które sobie ochoczo mrugają. Mamy tutaj podłączony też automatyczny przełącznik faz, o którym wspominałem na którymś z wcześniejszych materiałów. Ten model akurat działa na tej zasadzie, że preferuje pierwszą fazę, później drugą fazę, później trzecią fazę. Nie można tutaj nic ustawić, to jest taki podstawowy model. Przy zaniku pierwszej fazy przeskakuje na drugą, przy zaniku drugiej przeskakuje na trzecią, pojawi się pierwsza, wskoczy na pierwszą, pojawi się druga, nic się nie stanie. No i teraz możemy to zademonstrować, nie? Zanika pierwsza faza, wskakuje na drugą, nie? Zanika druga faza, wskakuje na trzecią. Od razu lampka sygnalizuje, na której fazie aktualnie e, pracujemy, nie? Pojawia się pierwsza faza, przeskakujemy na pierwszą fazę, pojawia się druga faza, nic się nie dzieje. Także ogólnie działa jak należy.
No i oby tak dalej. Jak widać, powoli się bawię z doprowadzeniem zasilania do poszczególnych płytek z przekaźnikami. Tak samo planuję którędy puścić zasilanie Arduino, ale prawdopodobnie wyjdę sobie z tego, pójdę tędy, tak samo wyjdę sobie z tego i pójdę tutaj tędy. Dalej to pójdzie tutaj prawdopodobnie po tych linkach, tu na ostatnią półkę i na poszczególne bloki odpowiednie. Tutaj mamy cudo, o którym jeszcze nie wspominałem. Jest to kontroler oświetlenia schodów. W tym przypadku jest dwudziestoczterokanałowy, oparty o Arduino Nano. Mamy tutaj też wejścia na przyciski, czy tam na czujki ruchu. Początkowo planowałem zrobić coś takiego samemu, nawet miałem gdzieś projekt w EasyEDA, ale w sumie no, zrezygnowałem z tego, bo troszkę mnie poniosła fantazja i wyszło dużo, dużo, dużo za drogo. No, w naszym przypadku dzięki temu będę mógł sobie kaskadowo włączyć oświetlenie schodów z dołu do góry albo z góry do dołu, tak samo wyłączyć. No i oczywiście dodatkowo w nocy będę mógł sobie zaprogramować, żeby pierwszy i ostatni stopień się świecił, tam delikatnie, wiadomo, na jakieś pięć do dziesięciu procent. No i ogólnie inne cuda, które mi się tam wymyślą, nie? Jak widać, półka z przekaźnikami jest już praktycznie gotowa. Zasilania zostały poprzeprowadzane, połączone wszystko, podocinane, tak jak widać zresztą zapas z tyłu zostawiony, żeby można było otwierać i zamykać półkę. Tak jak zresztą widać, to się będzie ładnie tam chować w szafie. Eee, No, brakuje jedynie jeszcze sygnałów sterujących, które mm, będą pochodzić z łączników, które będą na ścianach. Eee, ale to już sobie ogarnę w późniejszym terminie. Niżej już zamontowałem kolejną półkę, półkę z przekaźnikami. Ehm, No i na tej półce będą przekaźniki z, głównie z rolet. Na dole już też sobie podłączyłem do naszego kontrolera oświetlenia schodów poszczególne linki, które schodzą się z poszczególnych pasków L E D, a raczej przyszłych pasków L E D, bo tych pasków jeszcze nie ma. No ale już, już jesteśmy na nie gotowi. Uwaga, uwaga, system żyje i ma się dobrze, co widać w sumie po diodach przy przekaźnikach, które są włączone. Na razie uruchomiłem tylko lewą stronę, bo na lewym Arduino mam akurat wgrany program, który w sumie też muszę, muszę poprawić, no bo mm, mam jakiś problem z tym, że dziewiąty przekaźnik e, mam cały czas włączony, choćby nie wiem co robił na, na pinie sterującym, cały czas jest włączony, więc e, coś tam jest nie halo, będę musiał się przyjrzeć. No chyba że zrobiłem coś, czego nie mogłem zrobić i tam po prostu na tym pinie numer dziesięć cały czas jest stan wysoki.
E, I programowo tego nie mogę zmienić, no ale to się e, dowiem, bo nie powinno chyba tak być. Mm, to tak, e, żeby sobie sprawdzić, jak tam system śmiga, e, zrobiłem sobie taki drucik, e, wpiąłem jedną jego końcówkę do masy, drugą jego końcówkę wpinam sobie w odpowiednie piny sterujące i w ten sposób jestem w stanie załączyć przekaźniki. Nie? Także taka baja, a jak cieszy. I na tym będziemy kończyć ten odcinek, a w kolejnym będziemy walczyć z tą półką, czyli to będzie praktycznie znowu to samo. Podłączanie przewodów zasilających, fazowych, no i ogólnie walka z organizowaniem tego wszystkiego, żeby tu nie była jedna wielka plątanina. Także standardowo zachęcam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Trzymajcie się, cześć.